O, dzień dobry, witajcie widzowie, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Jeżeli byście chcieli, to dawajcie mi pomysły, jaki odcinek następny chcecie. Jeżeli pod tym odcinkiem ogólnie będzie 1000 lajków, to nagrywam odcinek, jak pokazuję, jak zainstalować Minecrafta za darmo jedną aplikacją. Nie tak jak Aptoide i ta hakerska, tylko po prostu. Po co dwie, jeżeli można jedną. Dzisiaj stworzę nowy świat. Oczywiście Minecraft dajmy na razie. Dajmy skrzynię i mapę.
A skąd mówi o
Dobra, ja tu robię tylko znajomi. I dawać.
Ogólnie to oni dostali.
Dobra, jeżeli będziecie słyszeć jakieś tam głosy, to przepraszam, mamy gość, ja mam gości, to
Jak to się nazywa? Oni dostali zgłoszenie, że ktoś się powiesił w lesie.
przepraszam was.
A że za
No to nie moja wina. Spróbuję jakoś te niepotrzebne kawałki wyciąć, żebyście nie słyszeli, tak, ale raczej będą wszystkie kawałki.
Bo to Mario to ściągał to kiedyś, co?
No ale zrobię pauzę pewnie. O. Już zaczynamy gierkę. Już mapę. Poczekajcie.
Mu pomagał stawiać te ambony.
Dobra, mam dobrze. A teraz wejdę tu. I powiększę sobie przyciski.
To dostali.
Bo chcę mieć większy dotyk. Rozmiar przycisków taki może być.
Nie? I ten, i jak mówi, że
Ohoho.
No i mówi, że
Ojej, przekupione dziecko jest uśmiech.
No i mówi, że pojechali, to oni już go znaleźli tam.
Dobra.
No. I ten.
Dobra, ja tu zrobię. Przepraszam was, że kilofem, ale muszę. Ciężko mi się gra telefonem. Poczekajcie. Wracamy, widzowie, po krótkiej przerwie. Tu stworzymy miasto. No to ja muszę zmienić skoki, skradanie. Dobra. Widzowie, ja może tu zrobię. O Boże, jak ja nienawidzę. Przepraszam was, że ciągle ustawienia, ale to... O, i ja tutaj, o, powiększę tą wysepkę. Tu zrobimy ogrodzenie i zrobimy schodki na górę. I na górze będzie... Nad wodą będę miał domek. Dobra, to tutaj zrobimy to tak. Będę miał mapę WQ. Tu chlebki, tu pochodnie. Jakbyście chcieli zobaczyć, to widzicie. Tu crafting.
Tam dopiero miał róż. Teraz tylko teraz podobno tam z drugiej strony, no. Tam są tam lekko drugą. Bo jakby nie mieli, to
W następnym odcinku prawdopodobnie będę już miał nowy serwer. Nie mój, ale Aworskiego. Jeżeli byście chcieli, to wchodźcie. Na następnym odcinku podam. Na pewno na Pocket Edition, na najnowszej wersji to działa, ale niby na Java Edition, a niby na Pocket Edition też to działa na najnowszej. A to jest najnowsza Pocket Edition, to sprawdzimy.
No za miesiąc i 9.
Dobra, lecimy. Dobra, lecimy tu. Damy tutaj trzcinę. Zwiększę gamerulę. Na ile? Na 100. To powinna trzcina bardzo szybko urosnąć. Ja nie ogarniam akurat gamerulę na ile, żeby było bardzo szybko. Tylko tak. Dobra, kumpel mi napisał SMS-a zaraz. Zaraz, przez chwilę będę AFK, przepraszam. Zrobimy króciutką przerwę. Wysłał mi SMS-a, mogę wam nawet powiedzieć nazwę, nick. Nick wysłał mi SMS-em tego cheatera na serwerze mojego kumpla innego. No to on tam też gra, ja też tam gram, ale na Pocket Edition. Java Edition, boże, mi to się myli ciągle, przepraszam was, ale jeżeli czasem będę gadał Pocket Edition, a będę mówił potem 1.16.4 albo jakąś taką, to przepraszam was, po prostu mi to się mota. Dobra, ja może... Ja spróbuję ogarnąć ten serwer Aworskiego i zobaczymy. Na pewno na Java Edition mogę wam podać. Jeżeli nie mówiłem o subskrypcjach i lajkach, to zostawcie subskrypcję i lajka. A jeżeli mówiłem, to przepraszam, po prostu się zamotałem.
Oni mają razem pokój, chłopaki?
Dobre czy niedobre? Truskawkowe.
Tu ogarniamy. Dawno nie grałem, bo teraz się zająłem Java Edition. Live nie wiem, czy będę robił na razie, ale jak będę robił, to albo z... bo będę musiał zainstalować znowu Brawl Stars, bo mam na innym telefonie. Tu zainstaluję i będę live robił albo z Brawla, albo z Minecrafta. I to zależy, jak będę robił, ale nie wiem, czy kiedy zacznę. A już myślałem, że się nie nagrywa, ale wtedy by była lipa. Dobra, ja to po prostu wyrzucę, zapomniałem. Tutaj ogarniamy. Jak to się robiło? To będzie w dotyku chyba. I teraz...
Dlatego mówię, to są małe, jak to sobie wypadnie ledwo to.
Przepraszam was.
No,
No.
to
Cześć, dostałem bana od tego giga i mówi, że jest na pewno on.
że tak wiesz, lobo powietrze, nie?
Pytałem się, kim ty jesteś, nie widać, że jak klikam taba, nie widać, że jest.
O ja pierdolę, człowieku.
Piszę na czacie, co nie?
A teraz no to
Teraz
I on mówi, pytam się, kim ty jesteś.
ładujesz.
On mówi, po co ci to, mówi, po co ci ta wiedza?
A teraz ten
Ja mówię, po prostu. No i dostałem bana.
Aha.
Bo groziłem im banem. To jest on. Bo niemożliwe, że ma tak o
No to niemożliwe, bo nikt by mu nie dał, a jeżeli ktoś by mu dał, ta osoba, której dałem opa, to wie, że ona by dostała bana. Bo każdemu mówię, jak daję opa, żeby nie dawała opa nikomu. Bez mojej zgody.
Steve'u komentarz?
No.
Ty, dobra, jestem na serwie.
Ale to tak w domu mówisz, nie?
Dobra, pa.
Ale poczekaj, bo...
Ja mam gości i muszę kończyć.
Kurde.
Bo ten jak znowu ten to chłopie o domu to Jak mogliśmy pojeść, jak tu nie mieszkaliśmy to tragedia, nie?
Nie wierzę.
A poszła do przedszkola, to kurde, pani mówiąca, no oszukuje nas.
Jest na 200% on.
No na 200.
Po wszystkim mówi coś w ogóle i tamten, oszukuje, co mówi, nie?
No, zbanował mnie. I daję teraz nederytowe rzeczy ten A z A.
Piłkę mu dać.
No to na bank. Dobra, ja muszę kończyć, pa.
Miasta Olsztynek. A ona jeszcze gada, czy nie?
Nie, wyjęte to jest.
Nara.
Bo ona się nią rzucała, to darła się. Go!
O, dzień dobry widzowie. Jak to słyszeliście, to przepraszam was, po prostu mój kumpel jest głupi. Żartuję. Jeżeli to oglądasz Renix, to żartuję oczywiście. Ale wiem, że nie oglądasz raczej. Ja chyba zmienię timeset 0, patrzcie. Bo... O, bo widzicie, że ciągle ktoś do mnie podłazi. A ja nie chcę. Tu zróbmy 4 piece. Tu dajmy to, to, dajmy to tak. To tu, to tu. O, widzicie? Dobra, nagrywa się.
Zobacz, to ci pokazuje, że ma zabawkę.
O Boże, widzowie! O nie! Widzowie, ja teraz muszę iść znowu kopać. Przepraszam, ale zrobiłem dwie łopaty zamiast... Kurde, a tak to już bym miał.
Ale mało jest, nie?
Już były taki mały? To od razu były taki większy.
Co tam jest?
I może tu zrobimy zejście na dół i będę miał swoją kopalnię nawet. Dobra, czekajcie, tu oświetlę nawet. No i tu zrobimy takie...
Latarko się świeci.
O. Przepraszam was, widzowie, po prostu
Proszę bardzo.
Nie, wie pani,
to wezmę i to.
może jakiś tam, nie wiem, zacząć w domu, nie?
Ostatnio robi taki miś. Taki robi, no.
To wezmę.
Do tyłu tak raz głowę.
O Boże, widzowie.
Nie.
Oho.
Brawo.
Wiem, żebyście nie pozwolili, ale przepraszam za cheatek.
Ale to musisz mieć na przykład na sobie do wody i jak nim wejdziesz do wody, ubrać worek i te jaka jest teraz temperatura?
No, to nie działa.
Nie, bo
Jak
Dobra. Przepraszam, ale tylko jedzenie.
Porządnie, co?
O, przy okazji widzicie, jakie tu ity można zdobyć, ale tylko jedzonko. Jedzonko będzie tu. Dobra, wezmę chlebki, bo to jest możliwe.
Może posprzątać.
Jak kolega właśnie temperatura powietrza 0,6, a wody 0,6, nie? To on tak robi, robi super.
A co tam? Idziemy pozwiedzać? Chodź.
Wyeliminuje później wkładam i No, zaawansowany, no to też jest taki, że on na przykład potrafi się nie rozgrzać i na przykład, wiesz, świrować pawiana i
Chyba pójdziemy, nie? Nie.
<coughs>
Rowerkiem się trochę
Dobra, ja mam skina, widzicie. Alex.
Tam posprzątałam, to można zobaczyć.
I teraz Keep inventory chyba true zrobię, bo
Ale na przykład mały, ten też mi kiedyś wpadł do wody, nie?
Aha.
Ja to sobie bluzę.
No też wpadł.
Poszliśmy po taką imprezę, poszliśmy tam na taki garnitur.
Zamrożony jeszcze, tak?
I nie było zamrożone, nie, nie było wtedy chyba śniegu i on tam ma to, wiesz, od małego biegać, nie? I korki miał. I poszliśmy na pomost, a pomost śliski. I ja nawet nie pomyślałem, że te korki mogą być takie śliskie i w ogóle, i jak on się zamachnął, to wpadł do wody, nie?
Tata czekają te cukierki doskowały.
I zanurkował. I wiesz, ja po niego wskoczyłem i tego do domu przyprowadziłem i te, ja to mówię, ja to też zrobiłem ze swoje później parę dni przynajmniej. I te.
Boże, dziecku się chce słodkiego, a nie może.
A jej nie było akurat tam koleżanką poszła i tego, wiesz, ja do domu rozebrałem go, opatrzyłem go tam jakieś
Szukamy oczywiście kopalni, bo potrzebuję żelaza. W następnym odcinku, jak będę miał żelazne ity, to prawdopodobnie pójdziemy do kopalni. Zrobimy kopalnię, poszukać diamentów. A tymczasowo szukamy. Dobra, pamiętajcie kordy. 105, 9. Wystarczy tylko to. O, widzicie?
Ja miałem nadzieję.
Tu jagodki, ale nie potrzebuję na razie. Dobra, ja zjem surowego schaba.
Tylko jak miałem 4 lata, nie
Kiedyś nie było tak zdjęcia teraz, ja pamiętam.
No pamiętam.
I mieliśmy nadzieję, że będzie miał taką bujną czuprynę. No, i zobaczysz. No ta czuprynka to miała takiego taką, nie?
O nie, widzicie to?
Ale to nie ma, że czuprynka jest dziadkiem, ty.
To są jakieś gadanie,
Ty, Michał na przykład, ja Darku byłem fryzjerem, brałem zdjęcia, mówi, przy
O, o, o. Jest tu jakaś kopa.
włosy, nie? I miałem takie gęste, że w ogóle Adaś mówi fryzjer mówi, że on miał za parę lat myłów normalnie, nie? No mówi, że jak Michał przyjeżdża do mnie, mówi, jest wszystko, mówi, jest coraz gorzej, mówi, nie? I ten. A no Darek, no.
Czyli Darek, tak?
O, siema. Po króciutkiej przerwie. Nie odzywania się, żartuję oczywiście. My tu musimy znaleźć...
Dojdziesz kupić!
Dobra. O, widzicie? To może i nawet tu gdzieś zamieszkamy. A zwłaszcza jak będzie wioska, to będzie... Bo widzicie, jak je daleko od tamtego miejsca? Gdzieś w tamtą stronę to jest. Gdzieś w tamtą, gdzie się patrzę. To tam to jest. Gdzieś. A ja mam takie najpotrzebniejsze ity przy sobie.
Mówi, że chodzisz, to mówi, w ogóle ludzi gotowanie może to, nie? Bo to mówi, tam jest tam
Tam mam mapę niby.
mówi, że
No co z tego?
jeżdżenie po gorzale, tak wiesz, i tam mówi, że tam lat, wiesz, które warzywa, to
Bo fajnie by było zamieszkać w lodowcu. Ja mieszkałem w lodowcu. I napiszcie w komentarzach, czy wy też mieszkaliście.
a on tylko wychylałem
Oczywiście wpadajcie na Instagrama. Potem wam pod koniec filmiku nie pokażę, ale może podam nazwę.
Tylko, że żeby bardzo ładnie śpiewali.
A jak nie, to w opisie będzie nazwa.
Chyba nie
Ale raczej w opisie dam, a nie będzie mi się chciało mówić. Wpadajcie na Instagrama. Dobra, ja chyba tu zamieszkuję, widzowie. Ogarniamy to wszystko. Dobra. Zostawiajcie suba i lajka. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 1000 lajków, no to robimy my filmik ten. Jak to wam powiedzieć? Jeżeli macie 9 lat i oglądacie, no to już nie zrozumiecie, ale poradnik. Poradnik zrobię z jak zainstalować Minecrafta za darmo jedną aplikacją.
Przepisy robi gość
Ja to nagram na zapas oczywiście, ale to będzie po prostu ciężko. Jeżeli wy dobijecie, to ja to wstawię. Ale raczej nie dobijecie i tak to zrobię, jak każdy youtuber. Mówi, że zostawiacie tyle lajków i jutro się pojawia od razu kolejny odcinek, a i tak by się pojawił, mimo że jest mniej.
To może wezmę po prostu to wyciągnę. Ale też szklane, bo zaraz pobiję i będzie tyle.
Dobra, widzowie. Tu zrobimy... Dobra. Z widokiem tam. I siemaneczko.